Są mężczyźni, którzy zabiorą Cię na luksusową kolację w najbardziej luksusowym hotelu, a są mężczyźni, którzy będą na Ciebie szczędzić ostatniego grosza. Czy zgadzasz się z tą prawdą? Bo ja nie. Mamy klientki, której facet nie tylko zostawił, było no contact i w momencie, kiedy ona zaczęła pracować nad swoimi kodami kobiecości, nad otrzymywaniem, nad lekkością, na tym, że to ona jest ważna w tej relacji, facet wrócił i zabrał ją do jubilera. Dopóki nie zrozumiesz, że rzeczywistość zewnętrzna jest odzwierciedleniem tego, co jest na Twojej podświadomości, a nie tego, co facet chce robić. Dlaczego Ty uważasz, że facet kreuje, skoro to jest Twoja rzeczywistość? Jeżeli jesteś gotowa zmienić relację z mężczyzną albo w ogóle z mężczyznami, bo chcesz przestać być singielką i doświadczyłaś już trudu, wiesz o tym, że faceci Cię nie wybierają, to nie jest przypadek, tylko blokada. Jeżeli chcesz na ten temat więcej, napisz moc po bezpłatne szkolenie.